Czytaliśmy bardzo dużo artykułów, jak to się robi, co trzeba zrobić. No i zarobiliśmy.
siedemdziesiąt centów przez pierwszy tydzień.
Były chude lata wtedy, tak yy, śmieję się, że czasami to i pasztet był jeden z paroma yy, bułkami na cały dzień.
Tutaj ludzie nie przychodzą, żeby odbębnić osiem godzin, tylko każdemu zależy na tym, żeby produkty były jak najlepsze i się chwalić.
Ja grałem w gry od dziecka, ale miałem pierwszy komputer Spectrum, później Atari. No i tak lata mijały, ja grałem dużo. Później poszedłem na studia, grałem jeszcze więcej. <laughs> I jak w pewnym momencie, w pewnym momencie swojego życia zdecydowałem się, że chciałbym robić gry. Wtedy wróciłem z Włoch, z Akademii Sztuk Pięknych. Spotkałem Damiana. Znaliśmy się jeszcze wcześniej, ale nie wiedzieliśmy, że nasze losy się spotkają i będziemy chcieli razem założyć firmę robiącą gry. Przekonałem Damiana do tego, on się zakochał później w tym pomyśle i jesteśmy tak tutaj teraz.
Z drugiej strony historia wygląda do, dokładnie tak samo, więc e, to była dość duża, jakby dość odważna decyzja, przynajmniej tak to wyglądało z mojej strony. E, no ale Grzesiek jest na tyle przekonywujący, że udało mu się mnie przekonać i, i faktycznie dzięki temu jesteśmy teraz tu, gdzie jesteśmy.
To było pięć lat temu, czyli ja bym pozostał przy tym, już siwieją mi włosy. <laughs> Pięć lat temu, pięć lat temu za, e, tak, to już jest taka okrągła rocznica właśnie teraz e, mija.
Tak, pięć lat temu to jest dobra odpowiedź. Tak, no minęło w lipcu. Mhm. Zaczęliśmy w lipcu, to był, była sobota, zaczęliśmy tak naprawdę w pokoju sobie gdzieś tam siedzieć we dwóch, zrobiliśmy mm, pierwszy projekt, to był Space Jam. No i faktycznie minęło pięć lat od tego momentu, a, kiedy, kiedy powstała ta pierwsza produkcja.
No i jeszcze od razu przy tym liczyliśmy, czy już możemy Bentleye kupować.
Tak, tak. <laughs> Zaraz pięć sekund po wysłaniu gry do sklepu już były plany na, na to, co zrobimy z tą fortuną. Życie ciutkę zweryfikowało tą naszą fortunę. Rozłożyło ją trochę na później w czasie, bym <laughs> powiedział. Ciągle jesteśmy na tej drodze.
Czytaliśmy bardzo dużo artykułów, jak to się robi, co trzeba zrobić. I w tamtych czasach bardzo, bardzo był pchany model płatnych gier. I stwierdziliśmy, że to też jest dla nas, tam znajdziemy swoje miejsce, że wchodząc na sklep będziemy mm, Będziemy mogli zarabiać z pełnej gry, którą wymyśliliśmy, za opłaty, które ludzie nam z, z góry płacą. No i zarobiliśmy,
siedemdziesiąt centów przez pierwszy tydzień, <laughs> czyli było jedno ściągnięcie, gra była za dolara. I
bo sklep zabiera jeszcze trzydzieści procent.
tak, dokładnie. No, okazało się, że w tych wszystkich artykułach była informacja o tym, żeby zrobić grę, wrzucić do sklepu i tak dalej, natomiast nie było informacji o tym, że tuż po wrzuceniu gry do sklepu trzeba wyłożyć kilka milionów dolarów na reklamę, żeby ona się pojawiła odpowiednio wysoko i faktycznie zaczęła zarabiać, będąc w tym modelu płatnych gier. No, jakby brakowało nam tego jednego drobiazgu, czyli tych kilku milionów, które moglibyśmy włożyć na reklamę. Potem
No i jeszcze paru innych rzeczy, które e, zespołu
Tak, tak. No to pier-, pierwszy projekt był, był tylko nasz, zresztą później e, kolejny, o którym też już mówiliśmy, czyli ten, który zarobił dla nas więcej, e, czyli całe trzy dolary, tak, to, mm, to już była gra, która na początku też powstała jako gra płatna i tak samo nie, nie przyniosła tych, tych efektów, na które liczyliśmy.
tych spodziewanych.
Tak, więc
Wtedy, wtedy ja wpadłem na, na artykuł, mm, który właśnie zachwalał model, e, model darmowych gierek. E, mówił, że to jest przyszłość, bo na tamte czasy to królowały tylko płatne. Mm. No ja mówię do Damiana, co mamy do stracenia, już nikt nie chce płacić, to, to niech świat się dowie o, o naszych wspaniałych produktach za darmo, niech mają. I, i zaczęły się pobrania.
to też był dobry test dla nas, bo mm, mogliśmy zweryfikować, czy problemem ze ściągalnością tych gier płatnych jest to, że sam produkt jest jakby nieatrakcyjny dla, dla końcowego gracza, czy jednak gdzieś ten problem leży w innym miejscu. Okazało się, że produkt jest całkiem okej, bo tych ściągnięć było dziesięć tysięcy nagle, tak, zrobiło się z tych trzech czy czterech, więc okazało się, że sam produkt jest całkiem w porządku, natomiast no, problem leżał, jak się później okazało, w tej dość dużej ilości pieniędzy, jaką trzeba było włożyć na reklamę tego płatnego produktu, no bo tam jednak dość duże firmy z dużymi budżetami reklamowymi się, się wybijały gdzieś tam w, w rankingach.
No i tak jak mówiłem, że na początku to był <clears throat> model darmowych gierek, był ciężki do, do tego, żeby wyciągnąć z tego pieniądze, bo nie było narzędzi. Też nikt o tym nie mówił, o narzędziach. Wszędzie na internecie są tylko wspaniałe artykuły o dużych deweloperach, którzy mają możliwości, żeby zarabiać z każdego, z każdego modelu. I tak naprawdę sami musieliśmy znaleźć swoją drogę przez, przez ten gąszcz możliwości.
Bardzo szybko, bo
W październiku? We wrześniu? Dwa, trzy miesiące po...
dwa miesiące, dwa miesiące, dwa miesiące, bo akurat ja jestem taki w gorącej wodzie kąpany i jak, jak już mam, mam wizję i, i, i chciałbym, chciałbym do czegoś dojść, to przekonałem Damiana, żebyśmy zatrudnili pierwszego pracownika. Mówił, że będzie ciężko. Ja mówiłem mu, że będzie bardzo ciężko. No i, by, <laughs> i, i, było, i było bardzo ciężko, bo własne pensje, własne środki, które mieliśmy, musieliśmy oddawać na, na pracowników, także były chude lata wtedy, tak śmieję się, że czasami to i pasztet był jeden z paroma bułkami na cały dzień.
I było bardzo ciężko.
<laughs> Ja, ja może odpowiem, bo ja przyjechałem ze studiów, nie pracowałem. Miałem, w sumie mi zostało pięć sześć tysięcy złotych na, na życie. Ja musiałem pójść do pracy. E, pracowałem z pół roku, rok.
No, gdzieś tyle.
W tym czasie doglądając, doglądając też swojego projektu i robiąc to po godzinach, sprawdzając, co ludzie zrobili. Damian pracował już wtedy i Damian skończył pracować po dwóch latach od rozpoczęcia firmy, czy po trzech?
Po dwóch chyba.
Po dwóch.
No, gdzieś tak.
No, także ja po roku zaprzestałem pracę, Damian po, po dwóch i od tego czasu już byliśmy tylko skazani na, na los naszej firmy. Pół, pół roku później.
Chyba nawet nie całe, bo zaczęliśmy, zaczęliśmy w lipcu, potem się pojawiły pierwsze osoby, a przenieśliśmy się do inkubatora, to był grudzień. E, jeszcze, jeszcze pamiętam, że przed świętami jakoś na, zdążyliśmy się tam jakby wprowadzić, więc no kilka miesięcy udało nam się załatwić właśnie biuro w inkubatorze, taki mały pokoik, on miał, nie wiem, z piętnaście metrów. E, to, ale dla nas to już było coś, tak? Mogliśmy się wynieść z domu z tą, z tą pracą, przenieść się tam, no to już było trochę bardziej poukładane niż, niż dom do ósmej rano, a od ósmej do szesnastej biuro.
Tak, to był problem nie tylko dla nas. Później, tak mniej więcej jak się przenieśliśmy do tamtego biura w, w, w inkubatorze przedsiębiorczości, mieliśmy duże zawirowania finansowe. Pożegnaliśmy się z ludźmi na, na chwilę.
Po czym, nie wiem, pół, pół miesiąca później powiedzieliśmy sobie z Damianem, że musimy to dokończyć, to co zaczęliśmy. Poprosiliśmy ludzi, żeby wrócili. Oni wszystko zrozumieli, że były cięższe czasy. Od tego czasu nie mieliśmy już większych zawirowań, zawirowań finansowych. Udało, udawało nam się z naszej pracy, z, ze zleceń, które dos- mieliśmy, łatać ten budżet i, i zachować stabilność firmy. Przyjechałem taki trochę zrozpaczony do mojego przyjaciela i opowiadam mu, że firma mi się właśnie wali i, i w ogóle on usłyszał, że robimy gry na telefony komórkowe. Zapalił się strasznie i powiedział, że dofinansuje nas. Tak to nie była dużo, nie było dużo dofinansowania, ale wystarczyło na to, żebyśmy mogli, mogli się odbić od dna i pójść, i pójść do przodu. To ile lat temu, ile lat temu to było?
Tak, no, no to było w dwa tysiące jedenastym roku, w, w lutym, w lutym wtedy e,
Tak. Tak, bo wtedy założyliśmy, przekształciliśmy działalność gospodarczą w spółkę z o o i wtedy zaczął się tak naprawdę całkowicie inny okres na naszej działalności.
spółka z o o. Tak, dwudziestego czwartego luty dwa tysiące jedenastego roku.
No, cały czas, cały czas, bo to mm, zdecydowaliśmy się z Damianem, że będziemy wypłacać tygodniówki ludziom, bo nie wiedzieliśmy, co będzie za, <laughs> za następny tydzień, także i przestaliśmy, przestaliśmy, zrezygnowaliśmy z tej, z tej metody płacenia dopiero dwa lata temu,
No, gdzieś tak.
dwa lata temu, także trzy lata, trzy lata pracowaliśmy na tygodniówkach, tak żeby być rozliczeni z, z ludźmi i żeby nie było tego, że komuś coś zalegamy, bo
No to był jedyny sposób tak naprawdę na to, żeby e, słowo, które daliśmy, że będziemy mogli płacić po prostu pensję, żeby, żeby na pewno móc je wypłacać, tak? Bo, e, bo te przychody były, były różne, a ciągle też był apetyt na to, żeby powiększać zespół, tak?
tak, także
No bo chcieliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że większy zespół jest w stanie szybciej zrobić produkt, który szybciej zarobi pieniądze, z drugiej strony były potrzebne pieniądze na to, żeby powiększyć zespół, więc takie trochę standardowe, błędne koło, jeśli chodzi o mały, mały rozwijający się biznes, tak? Czyli fajnie by było mieć więcej pieniędzy, żeby szybciej zarobić pieniądze, ale no gdzieś, gdzieś jest ten początek, który, który wprawia to kółko w ruch, tak?
no i tak do te, znaczy tak trwało przez trzy lata, że byliśmy mm, takie jakby matni. Aż do momentu, kiedy wydaliśmy naszego pierwsze, e, Pierwszą grę wyścigową. Ona w ciągu dziesięciu dni milion pobrań, było nawet więcej.
No, był całkiem, całkiem spory sukces jakby w stosunku do tego, co, co mieliśmy wcześniej, tak?
I w tym momencie się wszystko, wszystko się zmieniło.
Inna jakość.
Tak prawie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Prze, prze, przenieśliśmy się do Sky Towera. Zespół nam urósł, tam wtedy mieliśmy dwanaście osób, urósł nam teraz już do...
No, ponad trzydziestu.
No, zamykamy czterdziestkę omalże. Teraz robimy całkowicie inne gry niż robiliśmy na początku i jakościowo.
No, pozwoliło nam to jakby dojść do momentu, kiedy możemy się trochę mniej spieszyć z robieniem projektu, tak? Teraz projekt, który wyszedł, tak, czyli Topspeed, pracowaliśmy nad nim dwanaście miesięcy tak naprawdę od samych początków do, do momentu premiery. No to jest bardzo długo. A wcześniej musieliśmy się, musieliśmy się dużo szybciej zamykać ze zrobieniem projektu, no bo finansowanie projektu przez dwanaście miesięcy, zespołu, miejsca pracy i tak dalej, no jakby nie wchodziło w grę ze względów, ze względów finansowych, więc projekty były siłą rzeczy mniejsze. No tu mogliśmy sobie już na to pozwolić, żeby ten projekt naprawdę, naprawdę sporo nad nim popracować. No poświęciliśmy na niego już teraz, nie wiem, ponad dwanaście tysięcy godzin, pewnie ze trzynaście już teraz, jakby dobrze tam zajrzeć.
No, to jest, to jest, <clears throat> ale to zaowocowało, zaowocowało mm, tym, co teraz jest, tak? Mamy już prawie zbliżamy się do miliona ściągnięć. Mamy na każdej platformie średnią cztery sześć. Także to nie jest banalny produkt. Ludzie go doceniają. Jesteśmy z niego dumni, tak?
Nazywam się Konrad Karolczyk, od półtorej roku pracuję w firmie T-Bull i aktualnie jestem art directorem.
Nazywam się Marcin Markowicz, pracuję tutaj dwa lata i również jestem art dyrektorem.
Cześć, jestem Grzegorz Motyka, w, w T-Bullu pracuję od września zeszłego roku i jestem testerem.
No więc Paweł Gądowski, pracuję w T-Bullu w sumie drugi rok leci już nie, za niedługo, więc w grudniu dwa lata temu. Aktualnie jestem na stanowisku programista.
Znaczy, to nie jest rewelacyjna historia z tego tytułu, że po prostu znalazłem ogłoszenie na stronie. Skontaktowałem się z, z Grzegorzem, jak się wtedy dowiedziałem, i gdzieś po kilku miesiącach, kiedy już w ogóle nie spodziewałem się, że do mnie zadzwonią, okazało się, że mnie potrzebują i, i przyszedłem na rozmowę. Chyba się polubiliśmy. Z jakiegoś powodu mnie zatrudnili. I od tego czasu Po prostu sobie pracujemy.
Ja pracowałem wcześniej jako freelancer przez parę miesięcy. Niestety, albo stety, nie za bardzo, znaczy nie bardzo mi się podobało jako praca jako freelancer. Znalazłem ogłoszenie i tutaj się znalazłem. Nie potrafię sam siebie zmotywować w pracy w domu, za dużo rzeczy mnie rozprasza, a tutaj jednak praca w zespole z ludźmi jak najbardziej na plus.
Przez to, że znałem się z szefem i zaproponował mi stanowisko testera. Na, na samym początku nie byłem pewien, czy podołam tematowi, bo miałem wyobrażenie o testowaniu tak jak każdy, że to tylko granie i że nic tutaj nie będzie się wiązało z jakimiś cięższymi sprawami. A się potem okazało, że z graniem to ma mało wspólnego.
Dwa lata temu to było tak, że przyjechałem do Wrocławia szukając pracy i studiując przy okazji magisterkę. Przyszedłem na rozmowę, dostałem. W tym momencie to była taka firma rozwijająca się dość dynamicznie, więc jakoś wtedy tak poszło.
Jeżeli chodzi o mnie, to na pewno cały interfejs stworzony, zaprojektowany przeze mnie.
Ja zajmowałem się sam designem i jakby efektami wizualnymi. No i razem z Marko jakby też czuwaliśmy nad całością projektu, żeby ona była spójna wizualnie.
Od kuchni wygląda to tak, że programiści pisząc program, jest możliwe, że zdarzy im się jakiś błąd, tak? Przy na przykład z, tylko zupdate'owaniu jednego z programików, które są częścią e, większej całości, może się wszystko posypać tak naprawdę. I my, naszym zadaniem jako testerów jest to, żeby pomóc programistom pozbyć się problemów. Tak? Bo na tym to polega chyba cała ta praca. Tysiące razy naprawdę trzeba powtarzać cały czas to samo, bo przy każdym, przy każdej zmianie w kodzie może się coś innego porozwalać w aplikacji.
I odpowiadam w tym momencie za nowe rzeczy, które będziemy wprowadzać do tego Racera, bo ten projekt mniej więcej do update'u został już po części zamknięty i takie feature można powiedzieć, nie za wszystkie, wiadomo, jedna osoba nigdy nie może za wszystko odpowiadać, ale za takie kluczowe, co można powiedzieć, duże nadzieje z tym wiążemy.
No to zaczyna się od kawy. Przejrzenie zadań z poprzedniego dnia. Zaplanowanie tak naprawdę tego, co będziemy robić dzisiaj i w, przez najbliższe dni. Ciężka praca.
Sprawdzanie tego, co się wysypało w ciągu dnia i, i tak dalej, bo, bo z reguły trzeba parę rzeczy naprawić.
Tak.
E, I to jest po prostu ciągłe planowanie, ciągłe zastanawianie się, co, co może pójść nie tak na dobrą sprawę i przewidywanie przyszłych problemów. Myślę, że na tym to głównie polega.
Mhm, tak, tak.
Znaczy generalnie to jest tak, że, że wszyscy razem współpracujemy, jakby chcemy dojść do najlepszego rezultatu i wiadomo, że jeśli ktoś nam powie, że hej, to chyba nie zadziała albo to się nie zgadza, no to wiadomo, że zastanawiamy się, jak to zrobić lepiej.
Więc, więc to jest kompletnie praca wspólna.
Tak, też nie ma nigdy tak, że za pierwszym razem wszystko jest super świetnie. Zawsze jednak popraweczki.
Tak.
Rano e, spotykamy się z naszym project managerem, z Piotrem. Piotr ustala mniej więcej grafik, który update jest najwcześniej, bądź jeśli chodzi o top speeda, to jakie rzeczy są najważniejsze. No i potem przy współpracy z programistami staramy się pozamykać wszystkie błędy i iść dalej.
Dość, można powiedzieć, normalnie, czyli przychodzę do pracy, dostaję na przykład dajmy zadania, albo jakieś zadania się zmieniają. Rozdzielam je między pracowników, mniej więcej to, kto do czego będzie najlepiej się nadawał. No i każdy swoje rzeczy potem dłubie. To jest tak, że na przykład dajemy zadania, jeśli chodzi o content, to dostajemy od game designera. Jeśli chodzi o, na przykład dajmy o, o marketing, to właśnie od marketingowca i też dużo rzeczy dostajemy od dyrektorów graficznych. Jeśli chcą na przykład dajmy coś móc wprowadzić i oni się nas pytają, mamy taki problem załóżmy i jak można by było z waszej strony to rozwiązać, żeby ta gra naprawdę fajnie wyglądała i żeby to wszystko chodziło na jak najlepiej, najniższych urządzeniach.
Ja pracuję na Macu w sumie już sporo lat. Do tego Cintiq do rysowania, Photoshop, Illustrator i Unity.
Ja pracuję na pececie, jakoś tak już zostało. Korzystam do muzyki z programu Presonus Studio One. Jako kartę muzyczną mam Focusrite Scarlett i słuchawki Beyerdynamic D T siedemset siedemdziesiąt. Jakby to jest dla mnie baza do pracy nad, nad dźwiękiem. Efekty wizualne, takie rzeczy, które wychodzą gdzieś na końcu projektu, kiedy trzeba coś dopicować i, i dźwięk.
Aktualnie pracuję na Macu, okodowanie to C Sharp głównie, C plus plus, ostatnio C Objective, wiadomo, i pluginy do Maca, Java, no, wszystkie między te podstawowe, wiadomo, głównie w C Sharpie, bo piszemy jednak w C Sharpie, żeby to wszystko było zunifikowane.
Staramy się e, dokupywać w miarę, e, być na bieżąco z urządzeniami, ponieważ no, w Androidzie trzeba mieć tego mnóstwo. I dobieramy od tych najsłabszych, bo wiadomo, że użytkownicy ze starymi smartfonami też by chcieli pograć w gry. To dlaczego mamy nie wyjść im naprzeciw i nie stworzyć aplikacji, która będzie pozwalała im grać, nie? Także testujemy od samego początku, samego końca, od tabletów po najmniejsze, po najnowsze. Różnie to wygląda.
No, najbardziej, najbardziej złożony yy, i tak naprawdę moim zdaniem sukces na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze powstał super produkt, jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Po drugiej stronie jest jakby Ta druga część, której nie widać jakby publicznie, czyli to, że, że zespół się super zgrał, naprawdę, że jakby sam proces tworzenia też został w bardzo wielkim stopniu jakby ulepszony, tak? Czyli po, nie dość, że powstał produkt, to tak naprawdę zespół się dość mocno rozwinął, bo jak sobie popatrzymy na to tak tutaj wewnętrznie, jak to wyglądało zanim zaczęliśmy robić topspeeda, jak to wygląda teraz, no to różnica jest naprawdę widoczna gołym okiem.
Ja bym, ja bym powiedział, że jesteśmy gotowi do tego, żeby robić tylko triple A-ówki z tym zespołem, który już teraz mamy.
No w sumie tak naprawdę zespół <clears throat> mocno budujemy ciągle. Nie ma tak, że mamy już super świetnie spójny zespół, dopiero nad tym pracujemy, ale pracuje się dobrze, rozumiemy się chyba z ludźmi, tak mi się wydaje.
Myślę, że dużo ze sobą rozmawiamy i to jest klucz do tego, żeby, żeby to szło do przodu i żeby każdy był zadowolony, bo też w sumie każdy musi czuć się częścią projektu, mniej lub bardziej i, i fajnie, jeśli każdy może coś powiedzieć, to rzeczywiście jest uwzględnione i, i mam nadzieję, że to jest taka nasza ważna cecha, że, że staramy się, żeby każdy był, był częścią projektu.
To jest klucz, to prawda.
Wiadomo, rozmawiamy między sobą, kto jakie ma problemy, z czym możemy pomóc, żeby to jak najszybciej i jak najlepiej zrobić.
Tutaj ludzie nie przychodzą, żeby odbębnić osiem godzin, tylko każdemu zależy na tym, żeby produkty były jak najlepsze i się chwalić. Teraz czytaliśmy opinię o Top Speedzie na Google Playu i naprawdę miło się to czyta. Dzięki, że podoba Wam się gra i że jest taki feedback z Waszej strony.
Jasne. Patrzymy się na C V, ale tak naprawdę liczy się dla nas rozmo- rozmowa z człowiekiem, jeżeli już kogoś wybierzemy, bo pierwszą, pierwszą zaporą jednak jest to C V. Jak kogoś wybierzemy i porozmawiamy, to liczy się później tylko i wyłącznie człowiek. Mamy bardzo młody zespół i to nie jest tylko to, że musi być doświadczony, tylko po prostu musi mieć pasję w życiu.
Mówię, to też jest troszeczkę różnie w zależności od tego, na jakie stanowisko kogo, kogo szukamy, tak? Jeżeli szukamy kogoś, powiedziałbym, z tej bardziej artystycznej strony, no to tutaj bardzo ważne jest na przykład portfolio, tak? No bo patrzymy sobie, ktoś jest, nie wiem, rysownikiem, ktoś zajmuje się modelowaniem trzy D, fajnie popatrzeć na jego pracę i zobaczyć, ok, ten facet ma taką kreskę, jak potrzebujemy. Z drugiej strony, jeżeli mówimy tutaj o tej programistycznej części zespołu, no to tutaj doświadczenie bardzo często jest trudno weryfikowalne. Nawet jeżeli ktoś już miał jakieś doświadczenie wcześniej, no to bardzo ciężko jest to pokazać, tak? Bo duże projekty są robione przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt osób. I tutaj też sobie zawsze jakoś, jakoś z tym radzimy i tutaj to C V, doświadczenie, szkoła, którą ktoś skończył, no ma jakieś tam znaczenie, tak? Tu jest taka dość mocno, powiedziałbym, wiedza taka książkowa też potrzebna, tak? Jeśli chodzi o, o tą, o tą, o tą część programistyczną, tak? O algorytmikę, o tego typu rzeczy.
No ale z drugiej strony też zdarzyło się u nas, że po, e, chcieliśmy pozyskać człowieka, żeby zajmował się naszymi social media, a okazało się, że facet robi dla nas rysuje, także no.
Tak, no są takie przypadki, jasne.